Meczu to oczywiście wymogi transmisji, wszystko jest jasne. No i czekamy na dobry występ widzewiaków. Obok niego trzech kolegów. Marcin Robak, ale w sam środek bramki.
U siebie. Jak gdzieś tam notowałem sobie, w jaki sposób gra Garbarnia. Może o tym zaraz, bo Oyama w polu karnym. Oyama na bramkę, ale niestety tutaj, no nie wiem, no nie powstydziliby się wczoraj na Camp Nou. Ale to odsyłamy do zapisu tego meczu.
Cały czas brązowi cały czas przy piłce. Uwaga, bardzo niebezpieczne zagranie. Uderzenie świetnie, Pawłowski w ostatniej chwili jeszcze jest szansa na dobitkę. Jest kontratak. No ale trafiamy od razu w zawodników gospodarzy. Ruszył Donatas Nakrosius.
Się na piłkę kontrowaną gdzieś tam w stronę piątego metra i szukał miejsca pomiędzy właśnie nim a słupkiem. A tutaj teraz sprytne, chytre zagranie za plecy obrońców na Marcina Robaka. To jest na pewno sposób, który trzeba.
Z Radwańskim nie miał komu zagrać piłki, może teraz Poczobut.
Brawo, dobrze, teraz Widzew po raz kolejny Radwański, będzie szansa przed Radwańskim, jest gol!
Jest bramka!
jeden do zera, Adam Radwański otwiera wynik tego meczu.
siedemnasta minuta obejrzenia. Kosakiewicz jednym zagraniem oszukany. Ładna akcja gospodarzy, bardzo niebezpieczny Kuczak. Pole karne coraz bliżej Kuczak. Odbita piłka. Dobry wślizg, Pawłowski znów.
Brawo Adam.
Adam Radwański
Brawo Adam, nie ma faulu, wychodzi Widzew, dwóch zawodników na dwóch Garbarni, Robak za plecy, ale za mocno zagrał Radwański niestety.
pod naszą bramkę.
No, uwaga, pierwsza taka sytuacja, gdzie trzeba zachować czujność, dochodzi ta piłka na głowę Nakrosiusa. Dobrze w obronie Robak, znowu Nakrosius, ale jest Wojciech Pawłowski. Czy będzie szybkie wyjście z akcją? Nie. W tych starciach.
Chyba Możdżeń, tak?
Dzisiaj faulowany właściwie za każdym razem, kiedy skacze. Mateusz Możdżeń.
O, blisko to było, ale była bardzo...
Robaka. Brawo Mateusz Możdżeń, czysta interwencja, ale Nakrosius tu zgarnął piłkę, dobrze odnalazł się tutaj Litwin w tej strefie i Kowalski napędza, no po raz chyba pierwszy tak odważnie tę akcję Kowalski. Czy był faul? Tak, sędzia boczny reaguje i będzie rzut wolny wyższego Feliksa.
Oj, jak blisko.
Ale też i stoperzy tutaj bardzo aktywnie, a Kowalski miękko i będzie gol?
Ojej, jej, jak niebezpiecznie.
Nie, nie ma gola.
Gdzieś jeszcze po głowie chyba widzewiaka.
No, niepokojące jest to, że to znowu gospodarze doszli do, do tej górnej piłki dośrodkowywanej z bocznej strefy. Bardzo blisko tutaj było Poczobut chyba odpowiedzialny za tego, który uderzał. Nie do końca grało. Woła zresztą Poczobut, że coś jest nie tak właśnie z przesunięciem krycia.
Gospodarze.
Kuczak ustawia do prawej nogi, zablokowany, będzie ścigał się Radwański, nie ma żadnego obrońcy z przodu, biegnie też Gutowski, a Radwański mocno wypuścił sobie piłkę, Radwański w pole karne, ale tu brakuje niestety kogoś, kto... Zawodnik, który jest, jeśli dobrze pamiętam, w top trzy zawodników wchodzących w dribbling w tej lidze, szukających właśnie pojedynków z rywalami.
Ależ niebezpiecznie.
Teraz świetnie.
I bramka samobójcza, niestety. To Kuczak, podobnie jak w Łodzi. Wtedy prowadziliśmy po bramce Marcina Robaka. Podanie. Kordas. Nie. Możdżeń.
Znowu, znowu na... Ta wrzutka ląduje na głowie, na nodze pierwszego zawodnika.
Teraz jest Możdżeń.
Robak zamyka, ale na spalonym Marcin Robak niestety.
Tak.
Na drugą połowę, bo na pewno coś trzeba zmienić.
Co się zmieni, tak?
W grze przede wszystkim.
Jeden nie był tym szczęśliwym, lecz zawodnikiem, który miał pretensje. Robak.
Świetnie dwójkowo z Radwańskim.
Dobrze zagrali, teraz ma szansę. Marcin Robak! Aj, aj, aj. Wchodzimy na połowę Garbarni. Bardzo dobre podanie do Gutowskiego. Gutowski jeszcze bardziej na prawo. Centra, ale te centry są za lekkie.
Tutaj reklamują rękę zawodnicy.
Znalazł receptę i zagrał wzdłuż linii. Za daleko jesteśmy od tego miejsca, żeby zobaczyć.
Zobaczmy raz jeszcze powtórkę tej sytuacji. Czy tutaj należąco już nie było kontaktu? No tak, był kontakt z ręką.
Takie klepnięcie.
Podparł się. Trzeba grać, już wstać i grać, bo jest zamieszanie, a tymczasem Garbarnia już Kuczak po lewej stronie boiska.
No on potrafi takimi krótkimi zwodami. Proszę, jak dograł. No ale brawo.
Nie ma faulu, sędzia tutaj pozwala grać i wychodzimy trójką na dwóch zawodników gospodarzy. To jest szansa przed Robakiem, Gutowskim i Radwańskim. Ten ostatni dostaje piłkę, ale niepotrzebnie chyba decydował się na jeszcze zabranie Widzewowi. Teraz Tanżyna odważnie na połowie. Tu nie wolno stracić piłki. Dobra, dwójkowa akcja. Ojama do Gutowskiego. Konrad Gutowski. Jeszcze Gutowski! Jest gol dwa jeden! Widzew obejmuje prowadzenie w pięćdziesiątej dziewiątej minucie. Świetnie to rozegrał Widzew.
Znakomicie to widzewiacy rozegrali.
Świetnie to rozegrał Widzew.
Dobra zespół.
Jangu, oni dwaj. Nie, jest też Rafał Wolsztyński jako trzeci.
Proszę, jak niedokładnie.
<clears throat>
Uwaga, bardzo groźna akcja gospodarzy. Ojej, niepotrzebnie Wojtek Pawłowski.
Też trzeba z tego wyciągnąć lekcję. Teraz szansa na trzecią bramkę.
Może, może inna centra. Bardziej agresywna.
Uuu, ależ to uderzył, ależ to uderzył Wołąkiewicz.
Ależ przepięknie uderzenie.
Doskonale złożył się, na co zwrócono uwagę w przerwie, czyli szybsze podejście do Kowalskiego.
Cudowny strzał. A teraz piękne podanie.
Teraz ma miejsce Radwański, jest Gutowski. Czy on jeszcze tutaj coś zrobi? Jeden na jeden Gutowski w polu karnym położył rywala. Gutowski wystawia piłkę, ale niestety tutaj odbił ją.
Co Jama teraz musi walczyć. Jadłowski i Kornel Kordas. Uwolnił się Jadłowski. Oj, oj, oj. Nie, wrzuca piłkę w pole karne.
Na rozgrzewce na ten moment nie będzie jeszcze tej zmiany.
Krótkie zagranie. Ja mam to... Oj, tu jest dobrze to.
Świetnie, znowu Widzew w polu karnym tutaj rozegrał tę akcję.
Oj, gubią się piłkarze Garbarni przy wyprowadzaniu piłki. My gramy.
Proszę, zobaczmy, jak ta akcja się zakończy.
Z Poczobutem wymiana takich krótkich podań.
Za plecy świetna piłka do Kosakiewicza.
Marcel Gąsior, świetna piłka.
Będzie Robak w polu karnym. Robak! Robak jest gol!
Tak jest! Obrócił zawodników Garbarni w swoim stylu skierował piłkę do siatki.
Teraz trzeba jeszcze bronić. Piłka nie wyszła. Będzie niebezpiecznie w polu karnym Widzewa.
Uwaga.
Wybija może ważny moment i arcyważne zwycięstwo Widzewa.
O, było tam niebezpiecznie.
Górnik Łęczna wygrywa jeden do zera w tej chwili. Mandiangu jeszcze też ma ochotę, żeby zaznaczyć swoją obecność.
Pięknie.
Było blisko jeszcze.
Słyszymy. Pierwszy do... Jeszcze tylko krótko statystyki. jeden do trzech, strzały dziewięć do jedenastu.